Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji to migracje. Ludzie charakteryzują się tym, że zawsze coś w swoim życiu chcą poprawić, chcą lepiej żyć, chcą mieć lepszy dostęp do szkoły, opieki medycznej, bardziej komfortowe warunki życia, chcą żyć bezpieczniej i często z tego powodu migrują. I to jest właśnie temat dzisiejszej lekcji. Proszę Państwa, czym są migracje? Migracje to wszelki rodzaj przemieszczania się ludności związane ze zmianą miejsca zamieszkania bądź pobytu na okres stały lub czasowy. I w ramach, proszę Państwa, migracji wyróżniamy imigrację, czyli przyjazd do danego obszaru, emigrację, czyli wyjazd z danego miejsca, z danego obszaru, deportację, czyli przymusowe wysiedlenie, wydalenie z danego obszaru, następnie reemigrację, czyli powrót do poprzedniego miejsca zamieszkania i repatriację. Repatriacja jest to taki specyficzny rodzaj migracji, a mianowicie władze kraju organizują powrót swoich obywateli, na przykład po przymusowym wysiedleniu. Migracje możemy podzielić na różne sposoby. Jednym z podziałów jest zasięg migracji. I tutaj, proszę Państwa, wyróżniamy migracje wewnętrzne i migracje zewnętrzne. Migracje wewnętrzne są wtedy, kiedy przemieszczamy się w obrębie jednego kraju. I teraz to mogą być migracje między różnymi regionami danego kraju, między miastami, między wsiami, bądź może być migracja miasto-wieś, wieś-miasto. Najczęściej migrujemy, aby poprawić swoje życie albo żeby łączyć rodziny, bo ktoś kogoś gdzieś poznał, chcą żyć razem, więc jedno przeprowadza się do drugiego. Jeżeli byśmy brali pod uwagę migrację miasto-wieś, wieś-miasto. W krajach wysoko rozwiniętych, w krajach bogatych spotykamy się z tendencją ucieczki ludzi z miast. Czyli, proszę Państwa, ludzie przyjeżdżają do miasta jako studenci, tam kończą studia, podejmują pracę i kiedy się trochę dorabiają, marzą o tym, żeby wyprowadzić się poza miasto i, proszę Państwa, wyjeżdżają właśnie poza miasto, kupują działkę bądź dom i tam się osiedlają. I dzięki temu w strefach podmiejskich powstają dzielnice mieszkalne właśnie zwane suburbiami, czyli mamy tendencję odpływu ludzi z miasta. Natomiast sytuacja odwrotnie się ma w krajach słabiej rozwiniętych, gdzie ludzie z przeludnionych, biednych wsi masowo migrują do miasta w celu poprawy jakości życia, znalezienia pracy, ale niestety efekt jest taki, że ci ludzie bardzo często tej pracy nie znajdują, na wieś nie mają po co wracać, a więc tworzą się również peryferyjne dzielnice miast, tylko są to dzielnice biedy, są to slumsy, fawele, one mają różne nazwy.
Migracje zewnętrzne z kolei są to migracje poza granice kraju. I teraz, proszę Państwa, tutaj wyróżniamy coś takiego jak kraje imigracyjne i kraje emigracyjne. Kraje emigracyjne są to kraje, z których ludzie chętnie wyjeżdżają. I oczywiście domyślamy się, że będą to kraje objęte działaniami zbrojnymi, czyli jakieś wojny, konflikty, tam gdzie jest niskie poczucie bezpieczeństwa, wysoka przestępczość, tam gdzie jest po prostu bieda, gdzie jest bezrobocie. Ludzie z takich regionów będą wyjeżdżać. I to będą kraje emigracyjne. Natomiast kraje imigracyjne to będą kraje, gdzie ludzie bardzo chętnie przyjeżdżają. Domyślamy się, że jest to Ameryka Północna, są to Stany Zjednoczone i Kanada. Domyślamy się, że jest to Europa Zachodnia, tutaj Niemcy, Skandynawia, Wielka Brytania wiodą prym. Czy są to kraje naftowe Zatoki Perskiej, tak? Czyli Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska czy Kuwejt. Tutaj możemy jeszcze wyróżnić kraje zamknięte, które jakby izolowane, które nie biorą udziału jakby w migracji ludności. Takim krajem chociażby może być Korea Północna. I kraje zrównoważone, jeżeli chodzi o migrację, gdzie ilość napływających i odpływających ludzi się równoważy. Kolejny podział migracji to ze względu na przyczynę. I proszę Państwa, najważniejszą przyczyną migracji to jest migracja ekonomiczna. Czyli proszę Państwa, wyjeżdżamy, bo chcemy lepiej żyć. Wyjeżdżamy, bo chcemy mieć pracę, bo chcemy mieć dobrze płatną pracę, bo chcemy, żeby nasze dzieci uczyły się tam, gdzie jest dobra edukacja, gdzie jest dobry dostęp do służby zdrowia, gdzie jest dużo usług w sklepach i gdzie jest dużo usług i dużo towarów w sklepach, czyli tam, gdzie nasza jakość życia ma szansę się poprawić. To jest przyczyna ekonomiczna. Przyczyna polityczna to wtedy, kiedy uciekamy, bo możemy być w kraju prześladowani ze względu na nasze poglądy polityczne, ze względu na naszą rasę, ze względu na nasze pochodzenie, kiedy na nasz, nie wiem, światopogląd, ale również uciekamy, ponieważ w naszym kraju są konflikty zbrojne, w naszym kraju jest wojna. Migracje zdrowotne, wyjeżdżamy w celu zreperowania naszego zdrowia, czyli na przykład wyjeżdżamy do sanatorium. Ja znam przykłady, że ludzie zmieniają miejsce zamieszkania, bo na przykład w danym regionie jest wysokie zapylenie, dziecko ma alergię i po prostu ludzie chociażby z tego powodu się przeprowadzają, bo nie są w stanie tam mieszkać. Migracje społeczne, no też bardzo popularne, wtedy kiedy zmieniamy miejsce zamieszkania, bo wyjeżdżamy na studia, kiedy zmieniamy miejsce zamieszkania, bo dostaliśmy pracę w innym miejscu i przeprowadzamy się, kiedy zmieniamy miejsce zamieszkania, bo się zakochaliśmy i w celu łączenia rodzin jedno z małżonków czy jedno z pary musi się po prostu przeprowadzić, żebyśmy mogli zamieszkać razem. Migracje religijne, wtedy kiedy jesteśmy prześladowani na tle religijnym, na przykład jesteśmy w kraju islamskim, wyznajemy chrześcijaństwo i żyje nam się źle, z tego powodu jesteśmy prześladowani, uciekamy. Ale również migracje religijne to chociażby ruch pielgrzymkowy. Migracje ekologiczne to właśnie wtedy, kiedy uciekamy z obszaru, gdzie środowisko jest mocno zanieczyszczone, kiedy chcemy żyć w zdrowszym, lepszym środowisku, bądź z obszarów, objętych klęskami żywiołowymi, katastrofami. Natomiast migracje turystyczne są to, proszę Państwa, wyjazdy rekreacyjne, wypoczynkowe itd. Kolejny podział migracji to ze względu na czas trwania tych migracji. Mogą być migracje stałe, kiedy co robię? Kiedy sprzedaję dom, pakuję się i wyjeżdżam do innego kraju i zaczynam od nowa. Mogą być migracje sezonowe, kiedy wyjeżdżam na przykład do sezonowej pracy na zbiór truskawek czy ogórków do Niemiec. Mogą być migracje wahadłowe, kiedy wyjeżdżam, na przykład pracuję w innym mieście i co dzień wyjeżdżam, albo wyjeżdżam na tydzień, na weekend wracam do domu, tak? To będzie migracja wahadłowa. Migracje czasowe z kolei to będą takie, kiedy wyjeżdżam na przykład na 5 lat na studia i potem wracam. Wyjeżdżam na jakiś czas do pracy i potem wracam. Bądź wyjeżdżam na pielgrzymkę i potem wracam. To będą migracje czasowe. Kolejny podział migracji to stopień dobrowolności. Proszę Państwa, mogą być migracje swobodne. To znaczy, że ja wyjeżdżam do innego kraju czy do innego regionu tylko dlatego, że taka jest moja wola. Chcę coś poprawić, chcę coś zmienić, a więc opuszczam dany region, dany kraj i jadę do innego. Mogą być migracje wymuszone i one są spowodowane pogorszeniem się jakości mojego życia w danym regionie. Na przykład wybuchła wojna i uciekam. Na przykład jest kataklizm, klęska żywiołowa i uciekam. Zaczynam być prześladowana i uciekam. Nikt mnie nie zmusza, ale ja chcąc uniknąć jakiejś niekorzyści dla mnie, po prostu uciekam z tego terenu tam, gdzie będzie mi się po prostu lepiej żyło, bo tutaj martwię się o swoje życie czy bezpieczeństwo. Natomiast migracje przymusowe są to migracje, które odbywają się wbrew mojej woli. To znaczy jestem wydalona z kraju, czyli mówimy tutaj o deportacji, czy na przykład mówimy o przymusowych przesiedleniach. Kiedy mówimy o przyczynach migracji, to pamiętajmy, że jest coś, co nas przyciąga do danego kraju i jest coś, co nas wypycha z innego kraju. I chciałam, żebyśmy temu się przyjrzeli. Czynniki przyciągające to większa szansa na znalezienie pracy, czyli w danym regionie, do którego wyjeżdżam, nie ma bezrobocia, potrzebne są ręce do pracy, praca jest dobrze płatna i wyjeżdżam. Większy dostęp do opieki medycznej i do edukacji dla mnie i dla moich dzieci. Lepsze zarobki, ale również, no i to jakby skutkuje wyższym standardem życia. Po prostu żyje się na wyższym poziomie, żyje się łatwiej, żyje się lepiej, wszystko jest dostępne i na więcej rzeczy mnie po prostu stać. Poczucie bezpieczeństwa. I tutaj poczucie bezpieczeństwa możemy rozumieć wielowątkowo, a mianowicie chodzi takie o bezpieczeństwo, że nie porywają ludzi na ulicach, że nie strzelają do ludzi, bo są takie kraje i rzeczywiście z takich krajów ludzie uciekają, bo mogą nas porwać i sprzedać na organy. Ale również chodzi o takie bezpieczeństwa, że mogę mówić to, co myślę, mogę czuć się tym, kim chcę, czyli na przykład, no niestety, Z Polski zdarza się, że wyjeżdżają homoseksualiści, bo twierdzą, że w tym kraju ciężko żyć, bo jesteśmy krajem pod tym względem mało tolerancyjnym. Tak więc przestrzegane są prawa człowieka, jest wolność słowa, wolność poglądów. To bezpieczeństwo jest też bardzo ważne. Przyciągają nas kraje, które dają nam możliwość rozwoju osobistego, rozwoju zawodowego, rozwoju edukacyjnego, czyli możemy coś więcej osiągnąć niż w kraju, z którego wyjeżdżamy. Dalej wracamy do kraju przodków. Dalej jedziemy do kraju, gdzie mamy właśnie tolerancję etniczną, tolerancję religijną, czyli nie będziemy prześladowani za to, że inaczej wyglądamy, mówimy z innym akcentem, wierzymy w innego Boga, kochamy innych ludzi, to już powiedziałam. Dalej jedziemy do kraju, gdzie warunki przyrodnicze są korzystne, nie wiem, odpowiada nam klimat, w tym kraju nie ma klęsk żywiołowych, nie ma kataklizmów, nie wiem, nie ma wybuchów wulkanów, trzęsień ziemi, czyli mamy też takie fizyczne poczucie bezpieczeństwa od natury. Natomiast co nas wypycha z kraju? Na pewno wypycha nas życie w ubóstwie, bieda, wypycha nas bezrobocie, wypycha nas niski poziom edukacji albo niski poziom służby zdrowia, czyli brak podstawowej opieki medycznej bardzo często. Dalej, kiedy to ubóstwo jest związane bardzo często z bezrobociem, ale też niskimi płacami. Uciekamy z kraju, w którym jest przeludnienie, dlatego że tam jest właśnie bezrobocie, a jeżeli przeludnienie, to bardzo często głód. Konflikty o podłożu politycznym, etnicznym, religijnym też sprawiają, że będziemy uciekać. Dalej jest to kraj, w którym nie czujemy się bezpiecznie i właśnie z tego powodu, że jest wojna czy jakiś konflikt, czy jesteśmy prześladowani za światopogląd, za poglądy polityczne, za poglądy religijne, za orientację. Uciekamy z kraju, gdzie są nie tylko wojny, ale również klęski żywiołowe, powodzie, trzęsienia ziemi, wybuchy wulkanów. Czy uciekamy z kraju, który jest mocno zdegradowany, czy z regionu, który jest mocno zdegradowany w wyniku działalności człowieka, czyli jest mocno skażone, zanieczyszczone środowisko. Ludzie masowo wyjeżdżali z Czarnobyla. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o migrację, to jej skutki. I teraz w każdej sytuacji mamy skutki pozytywne i negatywne. I warto rozpatrzyć to w zależności od tego, czy jesteśmy krajem imigracyjnym, czy emigracyjnym. Jeżeli jesteśmy krajem emigracyjnym, czyli z naszego kraju więcej ludzi wyjeżdża niż przyjeżdża, to pozytywne skutki będą takie, że na pewno w kraju spada bezrobocie. Dalej, państwo ma mniejsze wydatki na łagodzenie skutków bezrobocia, ponieważ ludzie wyjeżdżają, a więc nie ma bezrobotnych, nie trzeba płacić im zasiłków, nie wiem, nie trzeba uruchamiać opieki społecznej i tak dalej. Mamy mniejszy przyrost naturalny i teraz oczywiście to może mieć plus i minus, bo jeżeli jesteśmy krajem, w którym przyrost naturalny jest bardzo wysoki, czyli mamy przeludnienie, mamy problem głodu, no to mniejszy przyrost naturalny jest jak najbardziej wskazany i tutaj będzie pozytywny.
Dlaczego mniejszy przyrost naturalny? Bo wyjeżdżają głównie ludzie młodzi, czyli oni nie rodzą dzieci, bo ich nie ma. Te dzieci rodzą się w krajach imigracyjnych. Rozwój firm transportowych. Dlaczego? Jeżeli jesteśmy krajem emigracyjnym, jeżeli dużo ludzi wyjeżdża, no to są tacy, którzy ten transport im organizują. Napływ dewiz. Proszę Państwa, bardzo często jest taka sytuacja, że wyjeżdża mąż, a zostaje żona z dziećmi. I ten mąż przysyła pieniądze do domu. Co robi żona? Żona te pieniądze w kraju emigracyjnym wydaje. Czyli żona, nie wiem, remontuje kuchnię, a więc kupuje płytki, kupuje klej, zatrudnia firmę. A więc co to znaczy? Że wydaje pieniądze w tym kraju, daje miejsce pracy, a to powoduje rozwój gospodarczy tego kraju. Czyli mówiąc inaczej, mąż wyjechał, zarabia pieniądze, wypompowuje pieniądze z tamtej gospodarki i pakuje je do kraju swojego pochodzenia, gdzie została żona, i kraj dzięki temu może się rozwijać. A jeżeli się rozwija, zaczynają powstawać lokalne firmy, przedsiębiorstwa coraz więcej, bo jest coraz większe na nich zapotrzebowanie, bo takich żon, które remontują, które chodzą do fryzjera, bo je na to stać, bo mąż przysyła hajs, gdzie dzieci kupują chipsy, żona wymienia telewizory albo buduje dom. To wszystko będzie napędzało lokalną gospodarkę i powodowało rozwój kraju. Ale oczywiście taka sytuacja ma też swoje skutki negatywne. Proszę Państwa, jak już powiedziałam, może to być spadek przyrostu naturalnego, a więc po prostu starzenie się społeczeństwa. Wyjeżdżają ludzie młodzi, dodatkowo nie rodzą się dzieciaki, społeczeństwo nam się starzeje, ulega zachwianiu struktura wieku i płci właśnie społeczeństwa, bo ubywa mężczyzn młodych, nie rodzą się, już powiedziałam, dzieci, a więc starzenie się społeczeństwa i koszty i skutki utrzymania starego społeczeństwa. Rozpad rodzin. No niestety bardzo często dochodzi, że jeżeli mąż wyjeżdża i jest tam wiele lat, często się niestety zdarza, że takie rodziny się po prostu rozpadają. Wzrost cen usług. Dlaczego? Wszyscy fachowcy wyjechali. A więc ci, co zostali, mogą windować ceny, bo nie ma konkurencji. A więc dla firm, które zostały, jest to bardzo dobrze, ale dla odbiorców, dla konsumentów, odbiorców tych usług, to wcale nie jest dobra sytuacja, bo była taka sytuacja w Polsce, kiedy wszyscy budowlańcy wyjechali do Anglii i na położenie płytek czekało się rok, a i tak fachowiec wywindował straszne ceny, a mógł, bo nie miał konkurencji. Co więcej, proszę Państwa, tutaj aż się prosi o takie pojęcie zwane drenażem mózgów. Jeżeli jesteśmy krajem emigracyjnym, to wyjeżdżają ludzie, już to wiemy, ale bardzo często wyjeżdżają ludzie młodzi i wykształceni. Dla kraju to jest największa strata, kiedy wyjeżdża człowiek wykształcony. Dlaczego? Bo to jest człowiek, w którego edukację państwo inwestowało przez wiele lat. Szkoła podstawowa, gimnazjum albo szkoła średnia i studia. Kilkanaście lat inwestycji w edukację takiego człowieka i uwaga, to jest człowiek, który jest przygotowany po to, aby rozwijać kraj, czyli pracować i wymyślać coś, zakładać swoje firmy, a więc przyczyniać się do rozwoju gospodarczego kraju. On wyjeżdża. Państwo w niego inwestowało i wychowało go dla innego kraju. Proszę Państwa, inny kraj z przyjemnością łyknie taką wykształconą osobę. Dlaczego? Bo ona tam pojedzie i nie będzie oczekiwała na zasiłek.
Bo ona skończyła studia, ona coś sobą reprezentuje, ona jedzie po to, żeby życie było lepsze, a nie żeby klepać biedę i liczyć na zasiłek. Taka osoba zatrudni się w jakiejś firmie, którą będzie rozwijać, bądź sama założy firmę i będzie tworzyła miejsce pracy, czyli rozwijała gospodarkę tamtego kraju. W związku z tym, proszę Państwa, drenaż mózgów, odpływ ludzi wykształconych, bardzo niefajna sytuacja, bardzo negatywny skutek migracji. Teraz, proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że jesteśmy krajem imigracyjnym, czyli jesteśmy krajem, do którego więcej ludzi przyjeżdża niż wyjeżdża. Jakie będą teraz skutki? Oczywiście zaczynamy od skutków pozytywnych. Proszę Państwa, przyjeżdża dużo ludzi, szczególnie ludzi młodych. Co to znaczy? To znaczy, że wzrasta przyrost naturalny. No, w przypadku Polski to jest sytuacja bardzo, bardzo pożądana. Wiemy, że w dobie 500+, może już 800, wiemy, że to nie za bardzo się udało, bo to miało na celu wzrost dzietności, wzrost przyrostu naturalnego, a niekoniecznie, więc miejmy nadzieję, że imigranci, poprawi się ich jakość życia tutaj, w związku z tym będą chcieli rodzić dzieci. A więc skutek pozytywny, napływ ludzi młodych i wzrost przyrostu naturalnego, bo po pierwsze przyjeżdżają ludzie młodzi, po drugie tutaj mogą rodzić się ich dzieci, więc odmładza się struktura wiekowa naszego społeczeństwa. Zwiększenie wpływów z podatków. Proszę Państwa, przyjeżdżają ludzie, zatrudniają się, a jak się zatrudniają, to otrzymują pensje, płacą podatki, no i rozwija się gospodarka, budżet państwa się powiększa. Dalej. Napływ fachowców. Proszę Państwa, bardzo często właśnie wiemy, przyjeżdżają ludzie wykształceni, czyli uwaga, drenaż mózgów w kraju emigracyjnym, a my takie perełki zbieramy i zatrudniamy. Dalej, napływ specjalistów, fachowców czy taniej siły roboczej. Proszę Państwa, bardzo często jest tak, że przyjeżdżają ludzie, którzy wykonują pracę, której obywatele danego kraju już nie chcą wykonywać. Ja tak zauważyłam, że proszę Państwa, w Niemczech, jak są firmy transportowe, to najczęściej kierowcami nie są Niemcy, ale Polacy, Czesi, Słowacy, Bułgarzy, Rumuni, Ukraińcy. No właśnie, czyli uwaga, napływ siły roboczej i specjalistów, i fachowców, i taniej siły roboczej, która bardzo często pracuje za mniejsze pieniądze. Dalej, wzrost zapotrzebowania na towary i usługi, w tym na takie, które potrzebuje ludność napływowa. Czyli, proszę Państwa, nie wiem, pojawiają się usługi, których do tej pory nie świadczyła, ale przyjechała spora rzesza ludzi, która oczekuje, że takie się pojawią i dla nich te usługi powstają. Tak samo jak towary. No, proszę Państwa, przykład, no, pojawiają się sklepy w Polsce z towarami ukraińskimi, restauracje z kuchnią ukraińską, prawda? Bo rzesza Ukraińców w Polsce jest coraz większa, w związku z tym Wzrost właśnie zapotrzebowania na te usługi i świadczenia tychże. Dalej zwiększa się zróżnicowanie kulturowe, czyli uwaga, mamy możliwość kształcenia i wychowywania nasze społeczeństwo w postawie tolerancji, czyli możemy pokazać, że jesteśmy różni, ale możemy być sąsiadami, możemy się przyjaźnić i wtedy świat jest po prostu piękny. Kraj imigracyjny, więcej ludzi przyjeżdża niż wyjeżdża, skutki negatywne. Większa konkurencja na rynku pracy. Proszę Państwa, może dojść do tego, to co się stało w Wielkiej Brytanii, kiedy Polacy masowo tam przyjeżdżali, oni przejęli rynek remontowo-budowlany, wykończeniowy. No właśnie. I teraz może być tak, że rzeczywiście usługi ludności napływowej będą tańsze, lepsze, no bo ci ludzie przyjeżdżają i wiedzą, po co przyjeżdżają, chcą pracować i się dorobić, więc proszę Państwa, może być tak, że zacznie powoli w kraju rosnąć bezrobocie i może być tak, że obywatele danego kraju mogą mieć problem ze znalezieniem pracy, bo zostali wygryzieni. Dalej, obniżenie ceny pracy, ponieważ na rynku pracy robi się coraz większa konkurencja, coraz więcej jest firm remontowo-budowlanych na przykład, w związku z tym będzie między nimi walka o klienta. I teraz dla tych firm jest to gorzej i dla rodzimych firm będzie to gorzej, dla odbiorców, czyli dla nas, będzie to lepiej, bo będziemy mieli w czym wybierać i cena będzie spadać. Zwiększenie wydatków państwa na pomoc socjalną. Proszę Państwa, przyjeżdża ludność napływowa, dostaje legalną możliwość pobytu, a więc dostaje też pewne prawa i przywileje, czyli otrzymują dodatki, zasiłki, 500+ i tak dalej, i tak dalej, czyli większe obciążenie pomocy socjalnej właśnie imigrantami. No i proszę Państwa, jak już powiedziałam, że napływ ludności może powodować kształtowanie postawy tolerancji, ale też może powodować niechęć, bo jak już powiedziałam, wzrost bezrobocia, zabieranie pracy, obniżenie wartości pracy może powodować niechęć, może powodować wrogość, może powodować konflikty i właśnie niestety też brak tolerancji. Co więcej, to może też skutkować tym, że będą powstawać swoiste dzielnice danej ludności, hermetyczne, zamknięte, a to też jakby nie buduje, tylko dzieli. Proszę Państwa, wraz z rozwojem cywilizacyjnym coraz łatwiej podróżować i się przemieszczać, w związku z tym migracje też się nasilają. Zobaczmy, jak wyglądają główne kierunki migracji. Ważniejsze kierunki migracji zagranicznych. Oczywiście takim krajem, do którego wszyscy chcą migrować, to są Stany Zjednoczone i Kanada. I tutaj główny kierunek to Ameryka Łacińska, ale również Azja, Chiny i nieco mniej z Europy. Kolejny kierunek to Europa Zachodnia, oczywiście głównie Niemcy, Wielka Brytania czy Francja.
I oczywiście do Europy Zachodniej migrują mieszkańcy Europy Środkowo-Wschodniej, ale mieszkańcy Azji, głównie tutaj byłych kolonii, chociażby z Indii do Wielkiej Brytanii, ale również mieszkańcy północnej Afryki wybywają do Europy. Kraje Zatoki Perskiej, tutaj głównie mamy do czynienia z Arabią Saudyjską, Emiraty Arabskie, czy Katar, czy Kuwejt. No i tutaj napływa głównie ludność z Azji, szczególnie z Indii, Pakistanu, Indonezja, Filipin. I proszę Państwa, rzesze ludzi uciekają z Syrii, głównie do Turcji, ale również kolejny etap to Europa Zachodnia. Australia, tutaj przyjeżdża bardzo dużo mieszkańców Azji, ale również mieszkańcy Europy. Bardzo specyficznym rodzajem migracji jest uchodźstwo. Jest to rodzaj migracji zagranicznych wymuszonych zagrożeniem życia. Ludzie uciekają w obawie przed utratą swojego życia. I proszę Państwa, wydaje się, że różnica między uchodźcą a migrantem ekonomicznym jest oczywista. Bo mianowicie uciekam, bo jest wojna. Uciekam, bo jestem prześladowany. Jestem uchodźcą. Natomiast kiedy jadę, bo tutaj żyje się kiepsko, ja chcę lepiej żyć, jestem migrantem ekonomicznym. Ale kiedy ja wyjeżdżam z mojego kraju, bo jest bezrobocie i moje dzieci cierpią głód i życie mojej rodziny jest zagrożone. Będzie to migracja ekonomiczna czy uchodźstwo? No właśnie, ta granica jest bardzo trudna do określenia. Szczególnie wtedy, kiedy patrzymy i widzimy napływ uchodźców, a wśród tych uchodźców jest bardzo dużo młodych, silnych, zdrowych mężczyzn. I tutaj rzeczywiście zaczynamy się grubo zastanawiać. Obóz dla uchodźców, ale są tam głównie mężczyźni. A więc pytanie, czy są to ludzie, którzy uciekają, bo ich życie jest zagrożone, czy są to cwaniacy, którzy wykorzystują sytuację i chcą lepiej żyć? Trudno to rozdzielić i trudno w takiej sytuacji być jednoznacznym. Proszę Państwa, pamiętajmy, że wśród uchodźców najwięcej jest osób poniżej 18 roku życia i co jest jeszcze bardzo ważne, uchodźcy to są ludzie, którzy uciekają z własnego kraju i najczęściej uciekają do krajów sąsiednich, czyli bardzo blisko chcą przekroczyć granicę własnego kraju, żeby tylko poczuć się bezpieczniej. Dlatego paradoksalnie takim krajem, który przyjął bardzo dużo uchodźców, jest na przykład Turcja. I co jeszcze warto wiedzieć, że w 2021 roku na świecie 60% uchodźców pochodziło z 5 krajów. Syrii, Afganistanu, Wenezueli, Mjanmy i Sudanu Południowego. Oczywiście uchodźcy mają bardzo dużo problemów. Pamiętajmy, że są to ludzie, którzy stracili swój dom, stracili swoje bogactwo, swoje samochody, jeżeli mieli cały swój dobytek. Bardzo często stracili członków swoich rodzin.
Co dalej? Trafiają do obozów dla uchodźców. I teraz tak, jeżeli ten obóz dla uchodźcy jest w kraju bogatym, to sytuacja nie wygląda tak źle, ale jeżeli ten obóz dla uchodźców jest w kraju sąsiednim, który nie jest za bogaty, to się okazuje, że te obozy są przeludnione, że nie ma tam dobrych warunków sanitarnych, higienicznych, jest tam mało jedzenia, a więc bardzo trudne warunki i tak naprawdę bardzo ciężki los. Tylko tyle, że nasze życie nie jest zagrożone w wyniku, nie wiem, działań wojennych czy jakichś konfliktów, ale w wyniku głodu też ono nadal może być zagrożone, czyli wcale ci uchodźcy w tych obozach dla uchodźców nie mają tak łatwo. Dalej, w kraju, w którym są, bardzo często mogą nie znać języka, a więc mają problemy ze znalezieniem pracy. Po drugie, jeżeli tam jest obóz dla uchodźców, to jest ich bardzo dużo, a więc jest konkurencja na tym rynku pracy, więc o tą pracę bardzo trudno w przypadku, jeżeli na dodatek właśnie nie znamy języka. Dalej, nie znają języka, ale też różnią się kulturowo, w związku z tym mają problemy z integracją. Dalej, może pojawić się niechęć lokalnej społeczności, dlatego że uwaga, zorganizowanie obozów, zorganizowanie pomocy uchodźcom to są pieniądze. Te pieniądze mogłyby iść na naprawę chodnika, na naprawę dróg, na wybudowanie nowej biblioteki, a te pieniądze idą na pomoc tym ludziom. Czyli jest jakby ryzyko, że jakość naszego życia się pogorszy. Z jednej strony jesteśmy chętni im pomagać, ale z drugiej właśnie obawiamy się, że my na tym jakby bardziej ucierpimy. Na koniec chciałabym, abyśmy powiedzieli sobie o miernikach, przy pomocy których obliczamy dane związane z migracją. Proszę Państwa, saldo migracji. Saldo migracji jest to liczba imigrantów odjąć od liczby imigrantów odejmujemy emigrantów. Saldo jest dodatnie wtedy, kiedy więcej ludzi przyjeżdża niż wyjeżdża, czyli imigranci odjąć emigranci. Jeżeli jest na plusie, to znaczy, że więcej ludzi przyjeżdża. Saldo jest ujemne wtedy, kiedy więcej ludzi wyjeżdża z kraju niż przyjeżdża. Współczynnik salda migracji? Imigranci odjąć emigranci, podzielone przez liczbę ludności kraju, regionu razy 1000, bo to liczymy w promilach. I teraz, proszę Państwa, jest jeszcze coś takiego, co się nazywa przyrostem rzeczywistym. No bo zobaczcie, jeżeli mamy kraj i chcemy zorientować się, jak w danym kraju zmienia się liczba ludności, to nie możemy brać pod uwagę tylko ludzi, którzy przyjeżdżają i wyjeżdżają, ale musimy wziąć jeszcze pod uwagę ludzi, którzy w danym kraju się rodzą i którzy w danym kraju umierają. I teraz przyrost rzeczywisty, czyli realna zmiana liczby ludności danego kraju, to saldo migracji i przyrost naturalny. Czyli uwaga, przyrost rzeczywisty równa się przyrost naturalny dodać saldo migracji. Współczynnik oczywiście przez liczbę ludności razy 1000. Ok. Proszę Państwa, mamy liczbę ludności kraju, mamy urodzenia, zgony imigrantów i emigrantów. Jeżeli chcemy obliczyć saldo migracji, musimy od imigrantów odjąć emigrantów. Mamy obliczone saldo migracji i współczynnik saldo migracji w przybliżeniu 35,95 promila.
Ale teraz chcielibyśmy obliczyć przyrost rzeczywisty, czyli realną zmianę liczby ludności w okresie, najczęściej w roku, dla danego kraju. Jeżeli chcielibyśmy obliczyć przyrost rzeczywisty, potrzebujemy przyrost naturalny i saldo migracji. Proszę Państwa, przyrost naturalny to urodzenia minus zgony. Obliczyłam przyrost naturalny 700 osób. Współczynnik przyrostu naturalnego to przyrost naturalny podzielić przez liczbę ludności razy 1000. Wychodzi nam w przybliżeniu 1,47 promila. Obliczmy w takim razie nasz przyrost rzeczywisty. No to mamy przyrost rzeczywisty. Przyrost naturalny 700 osób, dodać 17 100 osób, bo to jest saldo migracji, równa się 17 800 osób. Podzielić przez liczbę ludności razy 1000, obliczymy współczynnik przyrostu rzeczywistego i wynosi 37,42 w promila w zaokrągleniu. Ale jeśli chcielibyśmy zrobić to inaczej, to proszę Państwa, my już obliczyliśmy współczynnik przyrostu naturalnego, obliczyliśmy współczynnik salda migracji, więc wystarczy te wartości dodać i też będziemy mieli. Sprawdźmy, czy nam się to zgodzi. Oczywiście wszystko nam się zgadza i mamy obliczony współczynnik przyrostu rzeczywistego i przyrost rzeczywisty. To tyle. Dziękuję za wspólne przepracowanie bardzo przyjemnego tematu. Tematy z demografii, nie wiem jak Wy, ale ja uważam za bardzo, bardzo takie bliskie nam i fajne do nauki. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. A pies Bronek sobie leży. Pozdrawiam serdecznie. Bronek?